No, jestem tu już od ponad 5 godzin i nawet udany pobyt. Jeśli można nazwać jakieś 10 rysunków. Liczyłem na trochę więcej, ale nie jest tak źle. No, zwłaszcza wystarczy spojrzeć. A parę pomysłów też się uzbierało dzięki czytaniom tablic. Wiedzieliście, że jest zwierzę spokrewnione z żyrafą, ale wyglądające jak zebra, które dzięki odżywianiu się glinie i węglu drewnianemu jest odporne na truciznę? A z innej beczki na widok niedźwiedzia przywróciły wspomnienia o wydarzeniach ze 100-milowego lasu. A teraz wizyta w akwarium. Patrzenie i dotknięcie wodospadu naprawdę schłodziło przynajmniej moje ręce. I prawdziwe ukojenie. Jeszcze widok niektórych zwierząt z rogami. Ufufu. Wypad tu całkiem udany. Liczę jednak, że uda mi się jeszcze trochę porobić, zanim wychodzę. Plan jest zostać do zamknięcia, czyli do 18. Niestety musiałem przez to zjeść obiad tutaj. Niestety. Tutaj, ale czego prawdę mówiąc nie jestem do końca zadowolony. 5 dych za buraczki, frytki i takie trochę duże nuggets, z czego one kosztowały ponad połowę. To nie tyle inflacja, co miejsce, tak? Płacimy też za jedzenie, które tu dowieziono. Jak na przykład w schroniskach górskich na szczycie. Nieprzyjemnie. Przynajmniej wodę ze sobą wziąłem i nerkowce, żeby trochę mieć co jeść. Odpocznę tu chwilę i wracam do spaceru. O, na pewno znajdę jeszcze jakiś pomysł do rysowania i jakieś inspiracje.